Nie.
Brawo.
Okno jest.
Małusz gdzieś, uwaga.
Małysz leży.
Zdjęty.
Zgasił go?
Pod tabor, pod tabor. Czekaj, tam na plecy wchodzi. Nie wychylaj, nie wychylaj.
Wyleciał przez smoła.
Plecy możecie mieć.
Plecy, rampa. Mówiłem, z tyłu. Paka. Skieta dwóch. Obi. Brawo. Zasmokowałem skietę.
Wchodzę czy nie?
Nie wiem, wchodzę.
Chyba tak. Ta, dawaj, Rafał.
Rampa
Plantuję. Biała, biała!
Brawo.
W smoku jest! Biała i w smoku.
Macie wujka.
Okno, okno.
Rampa jeden. Rampa wbiega.
Jeszcze mid mało ma.
Leży.
Macie 2 na 2. Tych dwóch kozaków już nie żyją.